O kurczę, ja się boję, serio wam powiem, ja się boję.
No i tyle.
Dzisiaj zrobię coś po raz pierwszy, czyli usiądę na markowy motocykl o wartości pięćdziesięciu tysięcy złotych. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ inna osoba, która całe swoje życie jeździła tylko i wyłącznie markowymi motocyklami, przesiądzie się na mój chiński o wartości dziesięć tysięcy złotych. A ja w międzyczasie podjechałem na stację paliw, abyśmy zatankowali paliwo, no i mogli sobie porządnie poupalać. No i oczywiście nie mogłem się powstrzymać, aby nie umyć naszej Toyotki. Brud pięknie spływa z tego auta, ponieważ mamy tutaj powłokę, więc za dwa złote i czystą wodą samochód błyszczy. A Toyotkę, no jeżeli jesteście ciekawi, to dalej sprzedajemy, także lecimy teraz śmigać. Ja oczywiście nie z pustymi rękoma, tylko z wiaderkiem. Krótki serwis dosłownie zrobimy dla naszego Kayosa. Spójrzcie na to oto cudo. Nasz pitbike starym, którym kiedyś jeździliśmy, jeszcze cały czas stoi tutaj, czeka na naszą interwencję. Widzę, że nie ma koła w ogóle, jakiś wygięty ogon, ale spokojnie, do tego jeszcze w przyszłości kiedyś na pewno wrócimy. To co? Łańcuch nasmarować, filtr wyczyścić i najważniejsze to z siedziskiem mój tuning naprawić. Nasz problem z siedziskiem jest taki, że dwie śruby po bokach trzymają, ale ta tutaj śruba, która jest od tyłu, ona nie trzyma i nawet zobacz, ej, zobacz jaki tu brud, nie? Ten, ło, nawet patyk, słuchaj, tu jakimś cudem. <laughs> Nawet to się jakoś tu przedostało. Wytłumaczę wam, na czym polegała nasza naprawa. Przede wszystkim wpasowaliśmy te boczne plastiki, także nie rozjeżdża nam się przód z tyłem. Po drugie, mocno dokręciliśmy wszystkie śruby i siedzisko na maksa do przodu, także nie wypadnie. Całe swoje życie jeździsz markowymi sprzętami. Ja ci dzisiaj rzucam wyzwanie, żebyś przesiadł na oto wspaniałe cudo, jakim że jest chińskie Kayo. dwieście pięćdziesiąt na dwadzieścia siedem koni. Wartość tego oto cuda około jedenastu do dwunastu tysięcy. Ty mi powiedz o swoim sprzęcie i jakie ty mi wyzwanie dajesz.
No to ja ci daję wyzwanie, żeby tutaj na tym motocyklu, który zabija ludzi po prostu, przejechać się, a także żeby na nim ogarniać dobrze.
<laughs>
Jest to Husqvarna T E trzysta z roku dwa tysiące dwudziestego.
Dwusuw czy seta na około pięćdziesiąt koni, także różnica w mocy jest ponad dwukrotna. No i za ten sprzęcior ponad pięćdziesiąt tysięcy trzeba dać, nie?
Dokładnie.
Wiesz, po co tu jestem? Żebyś akurat w tym momencie zasubskrybował kanał. Się zastanawiam, jak teraz usiądę na sprzęt, który kosztuje nie wiadomo ile, który ma nie wiadomo jaką moc, już nieważne, nic nie jest ważne, tylko pytanie, czy przeżyje. Tak jak powiedziałeś, ludzie się zabijają na tych sprzętach. Ja wiem, że ty masz sto pięćdziesiąt w dwusuwie, która również ma tam coś pod czterdzieści koni, więc może po prostu, słuchajcie, dacie, dacie mi szansę po prostu na przeżycie, zlitujecie się nade mną i usiądziemy, zmienimy się z twoją
No, może, może.
<laughs> Żebym miał po prostu większe szanse na przeżycie, błagam.
No.
Zróbmy to. Dobra, lecimy.
Deal, deal.
Ciekawe, dwa światy różne, wymieniamy się, zobaczymy, jak nam pójdzie, będziemy mieli różne zadania i challenge. Jak wykonujesz challenge, zdobywasz punkcik. Ten, kto przegrywa, to wytarza się w błocie, ale tutaj nie ma problemu z tym. Błota mamy wystarczająco, także myślę, że na główkę osoba przegrana wskakuje do błota, żeby było ciekawie, także zaczynamy.
Nadmiar. Zaczynamy.
Otóż to, mordki, sześć tysięcy osób, za co bardzo dziękujemy. Dziękujemy za waszą aktywność, dziękuję, że doceniacie, jaki dowozimy wam materiał, jaką jakość materiału i że piszecie wasze komentarze, subskrybujecie kanał. To niesamowicie motywuje, dlatego pamiętajcie, zasubskrybować kanał, kliknąć dzwonek, napisać jakiś komentarz, ja wszystko czytam, odpowiadam i oglądajcie. U mnie jest wszystko bardzo proste. Siadasz, kluczyk przykręcasz najważniejszy na maksa w prawo, sprzęgło sobie wciskasz, bum i po prostu no machina po prostu, wiesz, sama płynie.
Tak jest.
To chodź teraz pokaż mi, o co chodzi tutaj z twoim bydlakiem, bo u ciebie tu inaczej widzę.
Dobrze. No to tak samo.
Samo mówisz?
Jedynka w dół, luz między jedynką a dwójką. No i co? Tutaj rozrusznik. Przy odpalaniu dajemy gazu. Teraz jest zimny, więc nie odpali. Tak to z kopniaka.
Już jest gorzej, już jest gorzej niż w Kayo, słuchaj. O kurczę, ja się boję, serio wam powiem, ja się boję, ja nie wiem, czego się spodziewać.
No i tyle.
O, o, o.
O kurde. Tak.
Wow, ale się przyjemnie jedzie, o ja pierdziu.
A mój nie działa. Oj.
Oj, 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 ludzie kochani, to jest bez porównania. Błotko?
Ależ piękne bagienko. O kurde.
Stary! Po pięciu metrach to jest zupełnie inna bajka. Tak przyjemnie się tym jedzie.
No jednak K T M. Idealnie.
Wow, ale warun ostry mamy.
No.
Co to jest? Ale to jest niewygodne, że u ciebie rozrusznik nie działa.
No niestety. Ja pierdzielę, utopimy się tu zaraz.
No powiem wam, że różnicę czuć od razu. K T M wydaje się być taki zwinny, taki łatwy bardzo w prowadzeniu i manewrowaniu. Nie, tu nie przyjedziemy, byku.
No nie przejedziemy.
A, zobacz, co tu się dzieje, zobacz. A ja myślę, czemu to nie jedzie? Kurde.
No niestety, takie uroki, enduro.
A.
A to żeśmy dali.
A. Oj nie, nie tędy droga. No troszeczkę żeśmy zakleili sprzęty jak na start technicznej trasy. <laughs> Trzeba zupełnie inaczej jechać, tamtędy. Ale zupełnie inna jazda, ludzie kochani.
Dobrze.
Dawid się świetnie bawi.
O kurde! Mu jak odkręcisz, to jest masakra!
Ta no.
Czekaj.
Nie. No nie.
<laughs> Co tam, byku?
A. Ależ ciśnie tego dwusuwa.
Dobra, jestem na trasie. Udało się wjechać. Ja przepraszam bardzo, ja ci od razu mówię, ja ci tego nie oddam już. Stary, to jest tak przyjemna jazda, przez to, że właśnie jak puszczasz gaz, to czterosuw ci zwalnia.
No i widzisz.
On ci nie zwalnia, po pierwsze, po drugie, tu jest taka moc na jedynce. Jedynie, co zauważyłem, to że dół u ciebie jest słabszy. Że ja tutaj muszę dawać więcej gazu, a jak daję więcej gazu, to on mi wyrywa, więc tylko do tego muszę się przyzwyczaić. Ale poza tym, byku, to jest różnica jak, jak Bugatti, słuchaj, a rower.
No widzisz, no jednak Chińczyk, a kurczę, no topowy motocykl z topowej marki, no bo jednak K T M to K T M. Coś sobą reprezentuje jednak, nie? Nie sprzęta technika zrobi z ciebie zawodnika.
Sprzęt. Otóż ja się z tym to absolutnie nie zgadzam, <laughs> ponieważ tutaj między tymi jest tak olbrzymia różnica, że w takich warunkach akurat, w jakich jesteśmy, ja tą trasę techniczną, słuchaj, jak, jak miód po prostu ona mi przechodzi.
No.
A ty co powiesz?
Największy problem jest taki, że sprzęgło jest zero-jedynkowe, czyli albo jedziesz, albo nie jedziesz. Tutaj to jest jednak sprzęgło i skrzynia biegów enduro, no to masz takie brrrr i możesz sobie powoli ruszyć. A tu jest, nie jedziesz? Jedziesz.
No to nic, pierwszy punkt dla mnie, trasa techniczna, także wytarzanie się w błotku coraz <laughs> bliżej jest dla ciebie.
Nawet nie chcę o tym myśleć.
<laughs> Dobra, lecimy dalej. Aaaa! Jaki ojciec, słuchaj, co tu się dzieje? Ja chcę, żebyście poznali tutaj prawdziwego specjalistę, prawdziwego zawodnika. Czerwiec.
Nie, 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 nie jest, jestem tylko seniorem, seniorem tego juniora i tak naprawdę pomagam jemu bawić się, spełniać swoje marzenia, nie?
<laughs> Ludzie strasznie polecają mi w komentarzach, słuchaj, próbuj markowego, przesiądź się na markowy, po prostu zobaczysz, otworzą ci się oczy w ogóle i wiesz. I każdy mi to mówi, że wiesz, że potem już na przykład na chińskie nie wrócę. Ile muszę mieć kasy, żeby właśnie kupić coś sensownego i wiesz, i nie pakować w niego, ale żeby jeździło?
trzydzieści koła.
Okej. A mniej, mniej się nie da?
Wiem. Te motocykle są naprawdę, naprawdę katoodporne. Jak się przesiądziesz za chwilę na to, to zobaczysz diametralną różnicę, diametralną, bo to jest naprawdę przepaść między tymi motocyklami w prowadzeniu, we wszystkim, nie?
Pracy.
Poza tym przesiadasz się z czterosuwa na dwusuwa. Ten motocykl po pierwsze jest łatwiejszy w obsłudze, ale jest mocniejszy.
Naprawdę? Wow, co tu się dzieje? Oskiego tutaj na wysepkę! To są nagrywki, nie stary? To jest największy hero!
Młody nastawiony jest wrogo, słuchajcie, nie chcę mi oddać wygranej, więc mamy tutaj ten podjazd. Lecisz. Co, on od razu? No nie do końca, nie do końca mi o to chodziło, bo bardziej tam chciałem wyżej, żeby brał. Ma pewność, zobaczcie jaką pewność siebie ma tej, nie?
No kurde, ciężko, no jednak największy minus jest taki, że jest sprzęgło zero-jedynkowe, czyli albo jedziesz, albo stoisz. I tyle. Nie wjechałem dokładnie tam, gdzie chciałem, ale teraz jadę. A.
Zobaczysz, ja pierwszy.
Zobaczymy.
I co, i co? A ta ta!
Ład.
Mordko, pamiętaj, żeby subnąć kanał. Akurat w tym momencie jest czas dla tego. No zobaczymy, czy młody sobie poradzi. Tylko ostro, ostro, ostro. Aj, ładnie wyskoczył, ładnie, ładnie.
A!
Jedzie, jedzie.
No niestety to nie jest K T M, no niestety.
No, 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 no. Pokaż Oskar to, nie no, słuchaj, popsuł mi już, nie no. Zobacz. No co to za silniczek mi tu wyciągnąłeś? <laughs> Żarówka wyleciała. Taksi, taksi, taksi na operatora i koniec. Tu już kurde jest poważnie.
Icha.
Z góry tak patrzysz i myślisz, co jest grane.
To
To, to się kameruje, panie? Gdzie młody mnie zaprowadził? Pod tą ścianę, słuchaj, po prostu pionową. Teraz ja się cykam ostro.
grubo albo wcale nie.
Byczku, no to pokaż, jak to się robi, dawaj. <laughs> On nie wjedzie, nie ma opcji, żeby on wjechał. Nie, z takim rozpędem w życiu. W życiu coś ty już. Nie, nie! Jak? Bez rozpędu gość wjechał tam? Zobacz, teraz gość jedzie na... Na markowym. Na ma... Oj, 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 oj. Jak on tam wjechał? Stary, jak on wjechał na Chińczyku bez rozpędu? Gdzie ja normalnie, żeby wjechać to, to ja muszę już stąd, słuchaj, startować.
Dobrze!
Ci wydaje, że ci mocno utarł nosa po prostu.
Ale tak jest, serio tak jest. Nie no, gość, ja z nim nie gadam.
Voila!
Ja z, ja z nim nie gadam, to jest jakiś oszust tej, co? Nie, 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 coś tu musiał podmienić w międzyczasie.
On, słuchaj, specjalnie na początku dał ci się poczuć pewnie, żeby teraz cię po prostu, wiesz, przygnieść do grunt.
Jaki drań tej, jak on to wjechał? A ty na którym biegu to wjechałeś?
Jak od... Nie mogę zdradzić sekretu.
Nie no, powiedz!
Zacząłem na trójce, w połowie górki jak za... <laughs> ogarnąłem, że mam do odciny, trzymam full gaz i traci nagle moc, to szybka redukcja na dwójkę i wjechał. Jeśli będziesz trzymał gaz, to na trójce wjedziesz.
Czuć, no bardzo czuć ten zapas mocy w K T M-ie, że jednak tą manetę można zawsze odkręcić i ona po prostu ciebie poniesie i porwie.
Kurde, to samo jedzie, nie no to samo jedzie, to, to samo jedzie.
Co oczywiście, no zwyczajnie ułatwia jazdę.
Co kurde, to samo jedzie.
Ale mega dobrze, kurde, nie spodziewałem się, że da radę.
To samo wjechało, to samo wjechało. Ja nic nie zrobiłem.
To nie jest łatwe, a do tego sto pięćdziesiąt jest naprawdę trudna w opanowaniu, bo tam musisz odkręcić i trzymać, bo inaczej jak nastąpi chwila zwątpienia, to już nie wiedziesz.
To oszczędzaj.
Dzień dobry.
Brawo.
Ani nie wierzyłem, że wjadę.
Należy wierzyć.
Ale to tak ciągnie, byku, że mi się wydaje, że ani pozycji nie miałem dobrej, <laughs> ani nic.
Zasługa dwusuwa.
Zastosowałeś się do głównej wskazówki, czyli trzymać gaz.
On po prostu jedzie tej.
To jest czołg, który jak jedzie, a to jest taki bzyczek, którego tak naprawdę musisz tylko kontrolować, nie? Ale bardzo dobrze to zrobiłeś, nie?
Wow!
Raz się nie liczy.
I to przyjmujemy. Trzy razy mamy podjechać. Trzy razy mamy podjechać.
Dobra.
To mi się podoba. No to lecimy.
To nagram cię z góry. Jeśli podjadę. O kur...
Ja mówię, ja nie wierzę, że on wjedzie, nie? Ja mówię, jak on to wjeżdża? To ja po prostu przypominam swoją walkę, żeby wjechać coś takiego, młody jest ten. Ale widzisz, widzisz? Otóż to i to mi się podoba! O kurczę, nic mi nie mów, słuchaj, takiego stresa mam.
Oby nie wjechał, ja chcę punkt, ja chcę punkt.
Dobra, jedziemy, nie ma co.
Nie wiedzie.
<laughs>
O, uwaga. Jest!
A! O!
Nie dał rady.
Strach mnie zabił, powiem ci tak. Ja wiedziałem na starcie, że już kurczę mówię nie.
Ale kurde no, na o wiele słabszym motocyklu ja dałem radę, a Dawid nie? Haha.
Jak na tym zjeżdżać? Mówię, że tylnym hamulcem?
I tylko i wyłącznie na sprzęgle.
Najgorzej. No właśnie. Wow.
Jeżdżą świry. No nie jest łatwo, nie jest łatwo. Tym razem Dawid nie dał rady, a ja dałem.
Kiedyś na YouTubie usłyszałem, że na dwusuwie jest trudniej jeździć. Totalna bzdura, z którą się nie zgadzam, ponieważ przez to, że dwusuw nie hamuje silnikiem, to przez to nie musicie tak walczyć z tą kierownicą. On sam jedzie, on sam płynie. No w enduro to się bardzo przydaje.
Wjeżdżamy, koniec.
Na jedynkę. Dwa. Da! Dał radę.
Ja! Stary, idziemy z tobą dosłownie łeb w łeb.
Łeb w łeb.
I tutaj ciebie znajdę. Mordko, pamiętaj, subik musi być.
No niestety tym razem mu się udało wjechać.
Żeby nie połamać, słuchajcie, ostatecznie.
A jedzie, jedzie młody, jedzie, jedzie. Jak on to robi? O nie, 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 nie.
Kurde!
Otóż to, to mi się podoba i to mi się podoba, jest!
Zarzuciło mnie.
Co tam?
Kurde, te osy, te pszczoły, kurde, już denerwują mnie.
<laughs> Dobra, dobra, dawaj, jeszcze trzeci podjazd nas czeka. Wjechał, wjechał. O, ładnie.
Uwaga. Czy Dawid da radę? Moja szansa.
Wow! Nie, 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 nie. Yes! <laughs> Ja rzeczywiście muszę na trójce zaczynać, bo na dwójce on mega szybko osiąga swój maksimum, wiesz, o co chodzi? I on się wtedy dusi.
Trzeba wyczuć obroty.
Muszę go kręcić.
Musisz go kręcić jednak.
Ale co, teraz nie kręciłem go?
Słabo. Na przykład jedziesz na trójce i podczas podjazdu nie przyspieszasz i po prostu jest coraz mniejsza tonacja dźwięku, czyli jest...
Okej, okej.
To znaczy, że on słabnie i się dusi.
Początek był dla niego trudny, ale młodemu coraz lepiej idzie na Kayo, to prawda. Jak ja stąd się wydostanę tej? O, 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 widzisz. No, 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 no. Dobra technika. O kurcze blade.
Na podnóżki, na podnóżki już!
Ja. Ja.
A, udało mu się zjechać.
Wszystko dobrze, jedna uwaga, jak startujesz, jedną nogę masz na, na podnóżku, tą z hamulcem.
A.
Rozumiesz? I odpychasz się z niej, dokładasz drugą, kumasz.
No, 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 no. Słusznie, no.
A popełniłeś błąd, bo wystartowałeś w powietrzu i było groźnie, tak?
No to prawda. <laughs> Było groźnie, to prawda.
No i dupa. No i zremisował.
Idealnie.
A ja mam taki mały challenge, co?
A otóż dawaj.
Ja wiem, że ty takie rzeczy lubisz.
<laughs> Podpuszcza.
K T M-em, szczerze, tak drogim motocyklem to nie jest wyzwanie, żeby tu podjechać.
<laughs>
Pod ten podjazd K T M-em to ja tak. Więc teraz challenge, spróbuj tym podjechać.
Dawaj.
Jestem sam ciekaw tak naprawdę, bo wydaje mi się, że będziesz miał z tym większy kłopot, pomimo że to jest twój motocykl, dużo więcej nim jeździ.
Oczywiście, że będzie, będę miał kłopot, bo ja szczerze, ja patrzę na to, jak ty wjeżdżasz, ja nie rozumiem, jak on wjeżdża. Bo ty rzeczywiście, ty umiesz działać z tym sprzęgłem i potrafisz zredukować i ten, a tym bardziej teraz po przesiadce z tego na tamto. Co ty chcesz mi powiedzieć, że ja na swoim potworze nie wjadę? Weź zabieraj tego, słuchaj, to co to za jakieś nieporozumienie żółte.
O, jak
I co?
ledwo, ale wjechał, dobrze.
Król! Król jest tutaj! Król jest tutaj!
To, co myślę, udowodniliśmy wam, że chińskie Kayo za dziesięć tysięcy całkowicie i absolutnie daje sobie radę. Tak, jest wiele rzeczy, skąd wynika ta cena i Kayo nie kosztuje tam pięćdziesiąt tysięcy, ale mimo wszystko da się nim podjechać absolutnie wszystko, jak tutaj na przykład na żwirowni. K T M dzięki swojej cenie oczywiście daje po prostu większą przyjemność, większą frajdę z jazdy, ale obaj te dwa motocykle w zupełności nadają się do jazdy.
Ale mam nadzieję, że na tym przynajmniej zjadę. O, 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 o!
Zjechał!
Jaki zły jestem, widzicie? Co, coś, co się dzieje?
Sprzęgło.
Co, poszło?
No chyba.
No nie gadaj.
No tak słychać.
Jest kamień!
Gdzie kamień? Gdzie widzisz kamień?
W sensie...
A, łańcuch!
Za bardzo jest napięty.
Co przy podjeździe mogło się...
Łakuj!
Dobra.
Tak właśnie Kayo skończyło.
Dobra, tu jest kałuża najbliżej. Chodźmy tylne koło do kałuży wsadźmy.
Włóżmy go do wody, wrzućmy go do błota. Młody zaraz kąpiel zrobi. O kurde! Gdzie? <laughs> Gdzie on pojechał? No to już karę wykonał, słuchajcie. Już, już cały uwalony w błocie. Nie no, Junior, słuchaj, podoba mi się to, że nie musiałem cię nawet namawiać na karę.
Dobra.
Sam dobrowolnie ją przyjąłeś, <laughs> więc pokaż go z tyłu. O, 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 to mi się podoba. Umawialiśmy się na błoto, jest błoto, jest kara wykonana, także brawo.
Dobra, to ja zabieram Kayo.
<laughs>
Z półtora kilo na plecach mam.
Po ilu latach ja się przesiadłem na markowy? Po trzech latach bodajże katowania najpierw pitbike'ów, słuchajcie, potem tego Kayosa i pierwszy raz w życiu usiadłem i poczułem rzeczywiście, co to jest dwusuw w sto pięćdziesiątce z taką olbrzymią mocą. Wow, coś pięknego, serio, no niesamowite doświadczenie. Ja myślę, że słuchajcie, w przyszłości, być może nawet tym latem uda mi się, słuchajcie, zgarnąć jakąś, jakąś markową sztukę, żeby tutaj dowozić jeszcze więcej, wiecie, kontentu i tego.
Setunia to jest moje oczko w głowie, chociaż na Kayo też się spoko jeździło.
<laughs>
Taki kurde ciągnik, tak se jechałem, pyr, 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 pyr.
To jest ciekawe porównanie, że jedzie, ale pojedzie.
Nie pojedziesz szybko, ale pojedzie.
<laughs> Myślę, że dowieźliśmy ludziom fajny content, było ciekawe porównanie, aczkolwiek, słuchajcie, tutaj zostaje jeszcze cały czas, zobaczcie, jak ona kusi. Zobaczcie, jak ona kusi tutaj trzysta w dwusuwie na pięćdziesiąt około kunia. Piotr mi cały czas reklamuje, mówię, tu jest naprawdę świętość, słuchajcie, święty Graal.
Pure power, pure power. trzysta centymetrów sześciennych versus sto pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Wtrysk kontra gaźnik. Liniowość kontra liniowa. Dodajesz mocy i ona cały czas jest. Tutaj tej mocy nie ma. Tu musisz jej wpierdolić.
<laughs>
I jak jej wpierdolisz, to jedzie.
Więc no cóż powiecie, żebyśmy troszeczkę posmakowali tej trzysety, co?
Chcecie, aby Dawid Frank został sponiewierany przez trzysta centymetrów sześciennych? Dla filmu może.
<laughs> Słuchajcie, już tutaj tyle strachu, że dajcie mi to spróbować, aż mi się chce, słuchajcie.